Dzień dobry, nazywam się Gabriela Szymczak i jestem menadżerem w dziale doradztwa podatkowego EY. Poznaj certyfikację akcyzową. Czy Twoja firma działa w branży podlegającej podatkowi akcyzowemu? A może rozliczasz akcyzę, mimo że Twoja działalność nie jest akcyzowa? Jeśli masz wątpliwości, nasza certyfikacja akcyzowa pomoże Ci je rozwiać. Sprawdzimy wybrane przez Ciebie obszary obowiązków akcyzowych, aby upewnić się, czy Twoje podejście nie wymaga zmian. Po zakończeniu prac otrzymasz szczegółową opinię i, jeśli wszystko będzie zgodne z przepisami, certyfikat potwierdzający poprawność rozliczeń. Nasza certyfikacja obejmuje m.in. kalkulację podatku akcyzowego, deklarację i płatności, prowadzenie ewidencji, wewnątrzwspólnotowe nabycia wyrobów akcyzowych, spełnienie warunków w zakresie zwolnień od akcyzy. Akcyza jest podatna na częste kontrole organów podatkowych. Zaleca się staranne sprawdzenie poprawności rozliczeń, by zapobiec ryzyku powstania zaległości lub nałożenia odpowiedzialności karno-skarbowej. Zapewnij swojej firmie bezpieczeństwo w obszarze akcyzy z certyfikacją akcyzową od EY. Nie czekaj, skontaktuj się z nami, aby dowiedzieć się więcej.